Cierpieć z miłości. Nie lękaj się cierpienia, powierz się tylko mi. Gdy się cierpi z miłości ku mnie, ze mną i dla zbawienia dusz, znosi się wszystko chętnie z intencją uzyskania łaski. A modlitwa połączona z boleścią działa cuda. Ja cierpiałem niesłychanie, bo wybrałem dla siebie tylko cierpienia, a nie miałem jak Ty, Jezusa, który by mi towarzyszył. Nawet boska pociecha Ojca Przedwiecznego odsunęła się ode mnie umyślnie, by moje człowieczeństwo wynagrodziło jak najbardziej naszej nieskończonej sprawiedliwości. Obchodzę się z wami jak czuła matka ze swym dzieckiem, gdy ma mu dać gorzkie lekarstwo, a w drugim ręku trzyma cukierek, by załagodzić przykrą gorycz. Powinniście mnie ukochać za taką moją dobroć i opatrzność dla każdego z was. Czasem przyjmuję od duszy wiernej tylko doskonałe posłuszeństwo, nie wymagając zupełnej ofiary, jak to uczyniłem z Abrahamem, który był gotowy złożyć na stosie swego syna. Naucz się cierpieć z wdzięczności ku mnie, który tyle zniosłem w mej męce moralnie i fizycznie. Ćwicz się w ofiarności, nie żądając pociech uczuciowych. Niech wystarczy ci pewność mojej miłości i oddania Tobie.